Druga edycja Bitwy na Drobiowe Smaki. Konkurs finansowano z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego. Tym razem znajdujemy się w województwie podlaskim, w miejscowości Białystok. To tutaj wyłonimy finałową szóstkę, która przejdzie do drugiego etapu. Przypominam, że wydajemy 4 zupy, 4 dania główne, talerze są przed Wami. Uwaga, od tej pory czas start, 2 godziny.
Gdyby Wieliczka była głównym sponsorem tego wydarzenia, raczej by nie zbankrutowała. Smak zup ok, poza tym, że żadnej nie było odpowiedniej ilości soli. Przede wszystkim techniki przygotowywanych dań, na pewno przygotowanie młodzieży do tego konkursu. Na pewno widać, że się przygotowywali. Trochę ich zjadł stres, trochę im zabrakło próbowania dań takiego, żeby dosmakować je do końca, ale na pewno były trenowane. Każdy konkurs to nauka. Każda styczność z konkursem i z takim wydarzeniem jest nauką dla młodych ludzi. Powinni startować jak najwięcej, brać udział w takich konkursach, gdyż to wyrabia nawyk doprawiania dań, nawyk stresu, tak, który jest przy każdym konkursie.
Większość dań są lekkostrawne, bo przygotowywali różnymi metodami, ale mięso zostało soczyste, czyli lekko przyswajalne i lekkostrawne. Zbyt dużo tłuszczu nie używali, dlatego też mogą spożywać to osoby nawet na diecie lekkostrawnej. Wykorzystywali takie bardziej te chude elementy drobiowe, tym bardziej, że mięso drobiowe jest mięsem delikatnym, lżej strawnym i poddawali też takim obróbkom termicznym, które zapewniają, że właśnie cała wartość odżywcza w tym mięsie została.
Przede wszystkim zaskoczyło mnie ich zaangażowanie i kreatywność, bo to naprawdę dania, 12 ekip, każde danie inne, każde w zupełnie inny sposób podane, nic się nie powielało. Fajne, ciekawe, ładne kolorystycznie, ale no, jeśli chodzi o technikę, to sporo do nadrobienia przed jutrzejszymi zmaganiami. Przede wszystkim do poprawy porządek na stanowiskach, ilość produktów. Jeśli chodzi o samą technikę gotowania, bądź smażenia, bądź pieczenia, często te produkty lądowały na zimnej patelni, czy zimnym tłuszczu, czy w zimnej wodzie, przez co te wszystkie witaminy zamiast się zamknąć w środku, ten smak zamknąć się w środku, uciekał gdzieś na zewnątrz, więc to też na odprawie powiedzieliśmy uczniom, żeby zwrócili na to uwagę, aby tą technikę, którąkolwiek stosują, żeby robili to poprawnie.
W drugim dniu Wielkiej Bitwy na Drobiowe Smaki rywalizować będzie 6 ekip, z której wyłonimy tylko jedną zwycięską ekipę, która będzie reprezentować województwo podlaskie na wielkim finale w Warszawie. Podczas pierwszego etapu Bitwy na Drobiowe Smaki znalazłem dość sporo błędów wśród uczestników, więc pierwszy oczywiście jeden bardzo poważny błąd, czyli przygotowanie tak piersi z kurczaka, żeby ona była na tyle soczysta. Wykorzystanie też również udka, gdzie dużo, dużo było udek niedopieczonych, czyli te kości bardzo mocno się tam przetrzymywały, więc wykorzystanie oczywiście tych wszystkich składników, do tego nieprzetarte dokładnie pire, brak dodatków warzywnych, brak składnika skrobiowego, więc podczas dzisiejszego masterclassu właśnie wykorzystałem obowiązkowe składniki, które dzisiaj mieli do przygotowania. To jest pierś i udo z kurczaka, do tego kapusta kiszona, wędzony twaróg, kasza gryczana, szynka szwarcwaldzka. Te wszystkie składniki oczywiście muszą się znaleźć na głównych talerzach, plus dodatkowe surowce, które mogą wykorzystywać właśnie do prezentacji swoich dań. Zdrowa rywalizacja. Do produktów możemy sobie podchodzić. 4 talerze szykujemy, mamy na to 2 godziny i od tego momentu liczymy czas, czyli czas start.
Przygotowujemy dzisiaj pierś z kurczaka faszerowaną mielonym mięsem z udka kurczaka. W środku jeszcze w farszu mamy też warzywka. Do tego będzie sos taki à la demi-glace, na szybkości robimy. Kulka ziemniaczana z twarogiem oraz z szynką i kapustą kiszoną. Ona będzie zapanierowana w panko i usmażona na tłuszczu. I do tego będzie też popcorn z kaszy gryczanej.
Przygotowujemy dzisiaj sakiewki z piersi z kurczaka z farszem z twarogu wędzonego. Do tego szpinak oraz suszone pomidory w oliwie. Na to będzie położony chips z skóry, z udka z kurczaka. Na boku będą rolatki z mięsa właśnie z udka, do tego trochę papryki, kasza gryczana i zawinięta w szynkę szwarcwaldzką, cebula karmelizowana na czerwonym winie oraz groszek w emulsji.
Dzisiaj przygotowujemy roladę ze zmielonym udkiem z kurczaka wraz z twarogiem. W środku też będzie się znajdować pierś. Całość jest zawinięta w szynkę szwarcwaldzką. Do tego będzie również sos taki deli-glace, coś w tym stylu, bo to też na szybkości. Będzie również tam popcorn z kaszy.
Oraz faszerowane ziemniaki kapustą kiszoną i szynką też wrocławską. Jest stresujący, to jest pierwszy konkurs, ale jakoś dajemy sobie radę, mi się wydaje tak przynajmniej.
Dzisiaj przygotowujemy drobiową rolatkę, oczywiście mięso z piersi kurczaka, faszerowaną szpinakiem, z serem wędzonym oraz mięso z uda. Wcześniej było ono upieczone i zmielone, żeby po prostu była ładna, po prostu ładny farsz. Do tego jest pire z dyni i z marchwi i oczywiście gdzieś tam przewinie nam się sos z wywaru, z warzyw i tego właśnie uda.
Dzisiaj z moją koleżanką Anastazją przygotujemy dla naszego wspaniałego jury rolatkę z wędzonym serem oraz kiszoną kapustą wraz z pomidorem suszonym. Do tego dodamy krem z zielonego groszku oraz szpinaku i kaszę gryczaną. No i ozdobimy to chipsem z szynki. Poziom jest bardzo wysoki, więc no zobaczymy, co będzie, ale wierzymy w siebie, się nie poddajemy, więc myślę, że będzie dobrze.
Przygotowujemy rolatkę znaczy pierś z kurczaka zawijaną w szynkę szwarcwaldzką, do tego chipsy z tej szynki i chips ze skóry z udka. Będzie jeszcze łódeczki z papryki nadziewane kapustą kiszoną, z serem Twarogowym wędzonym. Do tego będzie pire z zielonego groszku i marcheweczki smażone na maśle.
Jest lepiej, dużo lepiej. Młodzież wzięła sobie do serca nasze dobre rady z wczoraj. Przynajmniej wszystkie dania są porządnie doprawione. Jest parę rzeczy do poprawy, na pewno do przetrenowania. Trochę trzeba potrenować nad daniami, ale myślę, że już można by było startować w eliminacjach ogólnopolskich.
Ja jestem ze swoich uczennic bardzo zachwycony. Miały 2 godziny same, tak naprawdę tutaj wymyśliły to danie, więc naprawdę stanęły na wysokości zadania.
Uważam, że w ogóle genialnie dobrali tekstury. Mieli dużo technik, które zastosowali. W rolatce było bardzo fajnie widać warstwy, warzywa i mięsko. Bardzo smaczne pire i taki fajny, innowacyjny smak kulek ziemniaczanych z kapustą kiszoną. Chrupiące, genialny sos, gdzie wykorzystali jeszcze właśnie skrawki tego mięsa. Bardzo pięknie zagęścili właśnie zmrożonym masłem, więc super konsystencja. Fantastycznie, naprawdę. Ja jestem bardzo dumna.
No, myślę, że poziom jest bardzo wyrównany, są tylko drobne niuanse w smaku. Generalnie potrawy są soczyste, właściwie przysolone. Muszę pochwalić moją grupę, moją drużynę za wyśmienite, aksamitne puree z dyni i marchewki.
Uważam, że moi uczniowie poradzili sobie z tym zadaniem dzisiaj świetnie. Jestem z nich bardzo dumna. Najfajniejsze było właśnie rolatka z kurczaka. Najsmaczniejsza i był najsmaczniejszy według mnie sos.
Ja jestem bardzo zadowolona z mojej grupy, jestem z nich mega dumna. Myślę, że poszło im bardzo dobrze, ale poziom był dzisiejszego konkursu bardzo wysoki, także miałam okazję spróbować wszystkich dań, naprawdę wszystkie były bardzo dobre, także poziom myślę, że będzie wyrównany.
Bardzo dobrze poszło uczniom, jestem z nich bardzo zadowolona. Na pewno było wszystko dobrze przyprawione, to na 100%. Uważam, że wyciągnęli wnioski z wczorajszego dnia i dzisiaj naprawdę się spisali. Jestem z nich bardzo zadowolona.
Dyplom za zajęcie trzeciego miejsca w etapie regionalnym ogólnopolskiego konkursu Bitwę na drobiowe smaki, druga edycja. Otrzymuje szkoła. Przytrzymasz mi jeszcze, proszę. Muszę się upewnić, czy to, bo nazwiska znam, ale szkoły nie znam, słuchajcie. Dobrze. Otrzymuje szkoła, a właściwie Zespół Szkół Gastronomicznych w Białymstoku. Poprosimy.
Szczerze mówiąc, to nasz pierwszy konkurs i no oczywiście, że jest jakiś stres.
Na każdym konkursie jest stres, bo to
Jest ciekawość, doznanie czegoś nowego, doświadczenie, zawsze to coś.
Nie wszystko poszło oczywiście po naszej myśli, ale jesteśmy tu i mamy trzecie miejsce, więc jest super.
Oczywiście, że jakbyśmy mieli więcej czasu, jakbyśmy Byli bardziej przygotowani na to, wiadomo, poszłoby lepiej, ale i tak wydaje mi się, że jak na pierwszy raz poszło dobrze. To jest trzecie miejsce. Jestem dumny z pani Kryszeń, naszej opiekunki, która nam dużo pomogła. Naszej szkoły, wsparcie naszej szkoły, nauczycieli, pana Karetko, wszystkich nauczycieli, już nie będę wymieniał, którzy uwierzyli w nas, wysłali nas tutaj i mamy nadzieję, jak wrócimy, to jakaś pochwała.
Chcę pozdrowić mamę, tatę, Zielone Wzgórza i szkołę, zespół szkół gastronomicznych.
Tak, pozdrawiamy zespół szkół wszystkich. Wszystkich pozdrawiamy ze szkoły. Pozdrawiam gitów z Dziesięcin. <laughs> Pozdrawiam całą swoją rodzinę i jednak wasz syn trochę umie. <laughs> Jednak wasz syn trochę umie.
Miejsce drugie otrzymuje Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Janowie.
Ogólnie na tym konkursie po raz pierwszy gotowaliśmy razem, więc też do końca baliśmy się, jak to będzie, że się nie dogadamy, czy będą jakieś tam lekkie zgryzy czy coś, no ale ogólnie pracowało nam się bardzo dobrze. Myślę, że naszym zdaniem mogliśmy trochę pire poprawić, bo były tam jakieś lekkie niedociągnięcia. No a osoby, które zajęły pierwsze i trzecie miejsce, miały resztę lepszą trochę, bardziej doprawioną. No i dosłownie takie małe szczegóły zaważyły nad tym.
Taki stres oczywiście, tak jak na każdym konkursie jest stres w jakimś tam stopniu. Akurat ten konkurs był trochę trudny, więc chcę pozdrowić klasę. <laughs> Bardzo. Czwartą D.
No, chcielibyśmy również podziękować dla naszej pani, która nas przygotowywała do tego konkursu, dla pani Katarzyny Krutul. Jest naprawdę rewelacyjnym nauczycielem i wspiera nas nie tylko duchowo, ale no naprawdę stara się i bardzo dużo nam pomaga.
Pierwsze miejsce. Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w etapie regionalnym ogólnopolskiego konkursu Bitwy na Drobiowe Smaki, edycja druga, która będzie reprezentowała region województwa podlaskiego oraz region warmińsko-mazurskiego, bo to są te dwa województwa razem złączone. Nazwiskami czy szkołą chcecie bardziej? Szkołą. Szkołą, szkołą. Czy ja pamiętam? Nazwiska, tak? Konkurencję zapamiętać. <laughs> Słuchajcie, takie piękne zestawy otrzymują. Zobaczcie, zestaw noży i taki pasta maker, czyli do przygotowania makaronu. A ta główna nagroda wędruje do szkoły Która mieści się w miejscowości Ełk.
No, wrażenia pozytywne. Fajnie, że udało się zająć to pierwsze miejsce. Jesteśmy zadowoleni ogólnie z tych dwóch dni pracy.
Pierwszego dnia był większy stres niż dzisiaj, co prawda, u mnie przynajmniej. Nie wiem jak u Huberta.
Dzisiaj już tylko leciutki stresik przy wymyśleniu tego dania, ale jak już przygotowaliśmy je, poszliśmy na żywioł, no i naprawdę fajnie nam się pracowało, mogę powiedzieć, że na pewno lepiej niż wczoraj. No zakładam, że w finale na pewno będzie
Na pewno będzie kurczak, to jest wiadome.
o wiele wyższy poziom, no dlatego teraz trzeba pracować i no, żeby pokazać jak najwyższy poziom, no i no, wygrać. I też chcieliśmy podziękować właśnie za wsparcie finansowe, za te wszystkie produkty, które szkoła nam funduje, bo to też bardzo pomaga.
Dzięki niej praktycznie jesteśmy tutaj. <clears throat> Mieliśmy na nasze próby, mieliśmy sprzęt, tak? Dobry sprzęt, na którym pracowaliśmy. Dzięki niemu dostaliśmy się tutaj na pierwsze miejsce. I chcieliśmy oczywiście pozdrowić naszą kochaną opiekunkę i panią, która nas przygotowywała, Annę Korzeń.
I oczywiście całą dyrekcję szkoły.
Znamy już zwycięską ekipę, która będzie reprezentować województwo podlaskie na wielkim finale. Śledźcie nasze social media, a my tymczasem widzimy się na kolejnej bitwie, tym razem w województwie dolnośląskim i opolskim razem. Do zobaczenia.